To co, na zlot?
Cześć, LAJT NIVA, kolejny filmik na kanale, tym razem relacja z czwartego spotkania samochodów Lada Niva, czyli spotkania ludzi pozytywnie zakręconych jeżdżącymi tymi wyjątkowymi samochodami. A zlot też był szczególny z tego względu, że dopisało mnóstwo załóg, no i myślę, że sporo się działo, także warto obejrzeć, do czego serdecznie zapraszam. Czwarte jurajskie spotkanie samochodów Lada Niva jest za nami. Jakby chcieć punktowo wymienić, co się działo, to oczywiście przyjazd wszystkich, wyjazd na trasę, na trasie próby terenowe, zarówno w błocie, jak i w piachu, oczywiście dla chętnych i dla tych, którzy chcieli. Ponadto wspólne przejazdy, wspólna integracja, zabawa, co zresztą jeszcze zobaczycie. Poza tym widać, że nie tylko Łady są, pojawiają się też inne samochody, bo to jest spotkanie dla wszystkich ludzi, którym pasuje taka atmosfera, którzy chcą się tak bawić.
Więc nie tylko dla kubka czy flagi warto przyjechać, ale po prostu, żeby spotkać się, żeby dobrze się bawić, żeby przyjemnie przeżyć czas. Dziękuję za oglądanie, zapraszam jeszcze na kolejne.
Schodami na strych odejdą soboru żołnierze. Jak wiatr, uśmiechu świat, kolory marzeniom odbierze.